A więc widzowie, mogę was oficjalnie przywitać w najlepszej aktualizacji w historii Fortnite'a, jaką kiedykolwiek dostaliśmy. Słuchajcie, to co my dostajemy w grudniu w tym sezonie, to co dostajemy na sezon 1, to co dostajemy na sezon 1 OG jest po prostu czymś niesamowitym. Oglądajcie ten film do samego końca, ponieważ zebrałem wszystkie oficjalne informacje. I widzowie, z tego powodu stwierdziłem, że jako że dostajemy coś niesamowitego od Fortnite'a, to również ja przygotowałem coś dla was i jest to właśnie pakiet 5000 fałdolców pod tym odcinkiem. Co wystarczy zrobić? Napiszcie w komentarzu, co najbardziej wam się podoba z tej aktualizacji, którą wam zaraz przedstawię. Koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał z dzwonkiem. Wszystko to będzie sprawdzane. No i jeśli widzowie będziecie kupować karnet dzisiaj, pamiętajcie, żeby wpisać kod RAFA to ja i również zostawiam wam i w komentarzu, i w opisie link, przez który jeśli kupicie coś, no to będziecie wspierać mnie z kodem, więc kupujcie nowy karnet przez ten link, będzie mi mega miło, bardzo wam dziękuję. A teraz zaczynajmy bez przedłużania. Słuchajcie, dzisiaj mamy jeden z najlepszych dni w historii Fortnite'a. Tutaj możecie zobaczyć teraz aktualnie, jak prezentuje się mapa. Słuchajcie, wygląda, naprawdę wygląda to niesamowicie. Nie wiem, czy to nie jest najlepsza mapa w historii, jeśli chodzi o biomy. Zobaczcie, mamy biom fioletowy, mamy biom pustynny, górzysty, leśno-górski, <laughs> nie wiem jak to nazwać, jakiś no totalnie jest tutaj wszystko, jest totalnie tutaj wszystko. Zobaczcie, jak wiele mamy nazwanych lokacji i widzowie, ja no nie mam pytań, totalnie nie mam pytań, jak jestem dobrze nastawiony. I słuchajcie, tak jak powiedziałem, na samym końcu omówimy sobie OG, OG sezon, który jest jeszcze mocniejszy niż to. Ja nie wiem, wydaje mi się, że dzisiaj odpalam streama i chyba kończę go na koniec grudnia, ale słuchajcie, sprawdźmy, co my tu mamy. Po pierwsze mapa, po drugie przejdźmy do kolejnego tematu, czyli do mapy, jak ona wygląda w środku. Tutaj teraz możecie zobaczyć pierwszą nową lokację i są to dokładnie zalane żaby. Dokładnie tak, widzowie, nie żartuję, ta lokacja tak się nazywa i jest to jedna ze starożytnych lokacji. Przejdźmy teraz do drugiej starożytnej lokacji, czyli do wartowni wojownika. Na tej wartowni mamy ten czerwony portal, który był w trailerze, ale to nie jest wszystko, ponieważ będziemy mogli zdobyć tutaj medalion niewidzialności. I słuchajcie, to nie będzie tylko niewidzialność, ale głównie to będzie niewidzialność przy sprintowaniu i jakieś dodatkowe umiejętności, ale to jeszcze muszę sobie zgłębić te informacje. Chodźmy dalej. Mamy nowe, jako że dostaliśmy już coś starożytnego, no to również dostajemy coś nowoczesnego, że tak powiem. I jest to dokładnie to miasto, które teraz możecie tutaj zobaczyć, na którym jeździ ta kolej, kolejka, kolej, no świetnie to wygląda, świetnie. Ogólnie, nie wiem, widzowie, ja nie mam pytań. Na pewno zastanawiacie się, co z tym lasem, bo mieliśmy dostać jakiś właśnie tajemniczy las, w sensie jeśli chodzi o fioletowy las, ale dostajemy tutaj zielony las, który jest paranormalną, tajemniczą lokacją, przynajmniej tak jest ta Nazwana i tak właśnie ona się teraz tutaj prezentuje. No ja, tak jak mówię, no widzowie, nie będę się powtarzał, to jest niesamowite, co my dostajemy. Oczywiście dostajemy Shoguna, czyli gościa, który będzie nam dawał medal, albo też maskę, bo tą maskę będziemy chyba mogli zdobyć z tego bossa w środku, z tego co rozumiem. Na pewno jak pojawi się mapa i będziemy mogli grać, to ja na pewno nagram wam odcinek z tego, więc bądźcie na bieżąco tutaj ze wszystkim. Kolejnie przechodzimy do nowych przedmiotów, do nowych broni. I mamy tutaj tak, mamy tutaj PM-a, mamy tutaj nowego shotguna, mamy tutaj kolejnego chyba PM-a, chyba tak, kolejny PM z tłumikiem. Następnie mamy tutaj AR-kę oraz prawdopodobnie bębnowy shotgun chyba to jest. O choinka, no to będzie ciekawie. Chodźmy dalej. Mamy klangę, słuchajcie, sama klanga. Tą klangą mamy się jakoś poruszać, jako że katany wracają te, które mieliśmy. W sumie tamta to też się chyba nazywał klanga jakoś tak, chociaż nie pamiętam, ale to jest coś nowego i tym również prawdopodobnie będziemy mogli, wiecie, robić jakieś różne kombinacje, ale kombinacje to my będziemy mogli robić za chwilę, jeśli chodzi o movement, bo <laughs> są też informacje na ten temat, ale widzowie, przejdźmy teraz do masek. Mamy tutaj maski, które również będą dawały nam umiejętności, na przykład rzucania ognia, miotania tym ogniem, tak jak na trailerze, oraz kolejna maska prawdopodobnie to będzie jakaś maska teleportacji, coś w tym stylu, tak jak to było widoczne na trailerze, że gościu z jednej strony na drugą sobie przechodził, więc coś takiego mamy dostać. Następnie mamy duszki, słuchajcie, mamy duszki, które wchodzą do gry i mamy dostać takiego duszka, który da nam wir powietrza i będziemy mogli nim wylecieć do góry. Coś w tym stylu. Kolejny duszek, ten wodny, ma nam dawać fontannę slurpa, czyli będzie nas leczył. No mega kozak, mega kozak będą te pety. Ten środkowy nie wiem jeszcze, co tutaj będzie robił, ale <laughs> mega kozak. Przejdźmy teraz do movementu. Wbieganie po ścianach, obrót, jakiś skok z półki, czyli być może jak jesteśmy na dużej wysokości, to możemy z niej po prostu teraz zeskoczyć, ale to musimy zobaczyć i takie wybijanie się po ścianach. Z jednej ściany na drugą ścianę, świetna sprawa, no ja jestem mega zadowolony. Kolejnie mamy oczywiście karnet, który już wszyscy znamy, wszyscy widzieliśmy ten karnet, więc przejdźmy teraz do faktycznych informacji, jakie mamy na temat OG sezonu, słuchajcie, i zobaczę jeszcze, czy nie pojawiło się coś nowego. I teraz od razu mówię, zapinajcie pasy, bo to, o czym wam teraz opowiem, w sensie dla mnie to znaczy bardzo dużo. Ja wtedy grałem, widzowie, ja wtedy grałem w tym sezonie numer 1 i ja jeszcze wtedy nie nagrywałem Fortnite'a na YouTube'a, tylko po prostu siadałem, nagrywałem mobilne gierki wtedy. Ja po prostu siadałem wieczorem z kumplami, albo nawet sam i grałem w tego Fortnite'cika właśnie wieczorkami, dopiero później go zacząłem nagrywać, więc ten sezon pierwszy, ogólnie wtedy się wszystko zaczęło dla mnie, z Ewelą zaczęliśmy nagrywać właśnie też później Fortnite'a, robiliśmy challenge i tak dalej, i tak dalej. No to był świetny czas, do której, ej, w sumie, właśnie, dajcie znać, czy byście chcieli, żeby Ewela wróciła do Fortnite'a, bo chyba jest to jeden z najlepszych momentów na to. I słuchajcie, wraca OG tryb i ten OG tryb wygląda tak, jak ja bym chciał, żeby wyglądał. Czyli stary wygląd, stary, no stare wszystko, stare wszystko.
Stary wygląd nawet zwycięstwa. No, jest to coś niesamowitego. Chodźmy dalej. Mamy dostać rakietnicę sterowaną również w tym sezonie. Tak, rakietnica sterowana, której nie było masy czasu, ale to oczywiście, widzowie, nie jest wszystko. Oczywiście mamy tutaj jeszcze parasolkę za zwycięstwo. Tu są właśnie te blachy na niej. Mega fajna parasolka i jest to jakby przerobiona ta srebrna parasolka. Na pewno kojarzycie tam podstawową taką parasolkę. Ja pamiętam, jak ktoś miał parasolkę wtedy, to wygrał grę, więc tam nie ląduj, stary, no bo cię zmiecie po prostu z planszy. Kolejnie skiny, które się pojawią. Niesamowite skiny, słuchajcie. Mamy tutaj właśnie kruka w nowej wersji. Następnie mamy, właśnie jeszcze o budowaniu wam nie powiedziałem, więc jeszcze do tego za chwilę przejdziemy, ale mamy, słuchajcie, mamy całą mapę, jak wygląda mapa na rozdział OG. Coś pięknego, coś pięknego, słuchajcie, mokre moczary, no nawet Tilted Towers tutaj jeszcze nie ma. Ja cię kręcę, ja pamiętam, jak weszło w Tilted Towers. No widzowie, ja chcę tam już wejść, a to dopiero 6 grudnia. Chodźmy dalej, mamy nowy ekran ładowania i mamy tutaj zrzut i skiny, które się pojawią, czyli Skull Trooper. Ten gościu taki bardzo rzadki, nie pamiętam, jak on się nazywa, ale mamy również tutaj Renegade Riderkę, która trzyma OG pompę, która będzie również w grze, zaraz wam o tym powiem. I no XD. Ja w to nie mogę uwierzyć, to jest jak sen. 1 grudnia, widzowie, jest totalnym zwrotem Fortnite'a w totalnie dobrym kierunku. Słuchajcie, mamy OG pompę, OG rakietnicę. OG pompa, ja w tamtym roku narzekałem, ale czułem, że Epic Games jeszcze kiedyś będzie chciał wrócić do sezonu 1, ale nie myślałem, że to będzie tak szybko. Zobaczcie, ej, ja naprawdę nie udaję, ja naprawdę jestem taki zadowolony z tego wszystkiego, co będzie się działo, więc widzowie, ogólnie subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo wszystko, co się będzie pojawiało w tym sezonie, będziecie mieli na tym kanale, w sensie wszystkie informacje, więc naprawdę lepiej tego nie pominąć. Chodźmy dalej, mamy nowy rewolwer oraz nowego SMG-ka, w sensie starego, ale one wracają. To jest rewolwer z klipu Ninja, to jest ten taki tek z dawien dawna. Chodźmy dalej, oczywiście przejdźmy teraz do skinów. Renegatka świetnie wygląda. Fajnie by było, jakbyśmy dostali jakiś renegatkowy styl, ale pewnie tak się nie stanie. Skull Trooper, czy tam Trooper, następnie nie pamiętam, jak ten ostatni się nazywa, ale słuchajcie, to jeszcze nie jest wszystko, to jeszcze nie jest wszystko. Mamy oficjalne potwierdzenie powrotu OG pompy i tego takiego akacza, który tak strzelał, tak trrt, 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 trrt. Ja to pamiętam do dziś. Trt, trt. No i to mi się właśnie w tej grze podobało, takie totalne bronie z tymi starymi dźwiękami i może właśnie, może wrócą stare dźwięki. Ja tak jeszcze teraz patrzę, czy nie dostaliśmy jeszcze czegoś nowego, ale widzowie, naprawdę ten sezon zapowiada się potężnie i z tego powodu też mam dla was właśnie kartę na 5000 fałdolców. Przypominam, subskrybujcie kanał, zaznaczajcie dzwonek na kanale, zgłaszajcie się w komentarzu i oczywiście, jeśli mogę was prosić, jeśli będziecie kupować dzisiaj karnet, pamiętajcie o kodzie RAFA, to ja, linka macie w komentarzu i w opisie. Także widzowie, to było na tyle na razie. Trzymajcie się, cześć!